Poniedziałek, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czas na aktualizację. E, tydzień temu byłem... Gdzie ja to byłem? A, na powrocie z Teksasu, w miejscowości Tilbury. E, wróciłem do domu w poniedziałek. Datę wyjazdu podałem na piątek i wyjechałem w piątek wieczorem. I w obecnej chwili znajduję się w Saskatchewan w drodze do British Columbia. Mogłem wyjechać w sobotę, bo ładunek jest dopiero na wtorek, pierwsza zrzutka w Calgary, ale wyjechałem sobie w piątek na spokojnie. I tak mówiłem, w obecnej chwili znajduję się na preriach, na pustej drodze w Saskatchewan. Mam jakąś godzinę do miejscowości Regina. To jest to, co u mnie słychać. Ładunek mam inny niż zwyczajnie. Wiozę słupy na budowę, latarnię. Bo normalnie jechałem do British Columbia z mrożonką. Miałem mieć cztery zrzutki, ale niestety nie wszystko zmieściło się w naczepie i musieli wyjąć jedną zrzutkę, taką fajną, która by zrobiła mi dywagację na południe British Columbii drogą numer trzy. I niestety wyjęli mi tą zrzutkę, więc będę jechał normalnie jedynką Calgary, Vancouver i później ostatnia zrzutka na wyspie. Także to jest to, co u mnie słychać. To jest ostatnia długa podróż przed wakacjami. W zależności kiedy wrócę, zrobię jeszcze jeden jakiś kursik blisko i później wakacje. Już mam bilet kupiony do Europy. Dwa miesiące odpoczynku od trakerki. Dobrze, teraz według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, które zadaliście pod aktualizacją wcześniejszą. Pytanie numer jeden. Czy zapisujesz sobie gdzieś, ile kilometrów zrobiłeś miesięcznie lub rocznie? Mm, ja zapisuję bardziej miejsca, w których byłem, gdzie miałem zrzutki i załadunki, a ilość kilometrów, no to tak się waha, e, e, w zależności czy jest dobry miesiąc, czy zły. Między dwadzieścia tysięcy kilometrów a dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów miesięcznie. No, także ja kilometrów nie spisuję. Czy spisuję, robię zdjęcie, żebym wiedział mniej więcej do wypłaty ile, czy się zgadza, ale później te zdjęcia kasuję. Pytanie numer dwa. Czy każdy Kanadyjczyk zna obydwa języki, angielski i francuski? No nie, nie, nie. Najczęściej e, używany język w Kanadzie to jest angielski. W Montrealu dość większa część ludzi zna angielski i francuski oraz jeszcze inny język. E, aczkolwiek poza Quebeciem i poza Montrealem, znaczy jak się wyjedzie z Montrealu mm, w Quebec, na wschód, albo po prostu w, w jakieś regiony Quebecu, no to bardziej wszyscy znają francuski, mało kto zna angielski, chociaż zdarzają się ludzie. W Kanadzie jest to samo. W, są ludzie, którzy znają i angielski, i francuski w dużych miastach, ale bardziej w Kanadzie poza Quebeciem predominuje angielski. Trzeba powiedzieć, że Kanada to jest kraj wielu nacji, to jest ziemia imigracji od jakich, jakichś trzystu czterystu lat, e, ale nawet i wcześniej północna Ameryka było, była bardzo wielokulturowa. Pierwsze nacje, czyli potocznie mówiąc w języku polskim Indianie, e, byli bardzo zróżnicowani. Było wiele plemion, wiele różnych języków i wiele różnych kultur. Także ten cały kontynent to jest taka, powiedzmy, jedna wielko, wielekulturowa mieszanka. I nawet w czasach dawnej historii. No mogę wymienić em, teraz na terenie, którym się znajduję, e, to są prerie. Tutaj byli, jak to się mówi po, po, po francusku, les Algonquiens. E, bliżej Gór Skalistych była nacja Siksika. Przez, e, dalej jest, tylko że w rezerwacie. E, i przez białych ludzi była ona nazywana e, Duża Stopa, czy Czarna Stopa? Bigfoot or Blackfoot? Blackfoot chyba bardziej. E, na północy byli Indianie Inuit, no i tak, i tak, i tak dalej, i tak dalej. Także tych nacji, języków tutaj było zawsze wiele, a teraz został angielski i francuski oraz w moim przypadku polski. <laughs> Często tak jest, że w Montrealu imigranci mówią w trzech językach: angielski, francuski i ojczysty. Pytanie numer trzy. Czy odpadło ci kiedyś koło podczas jazdy? Koło nie, na szczęście nie, ale odpadł mi kiedyś wał napędowy. To było w czasach V T L-a. Miałem chyba rok doświadczenia, jadę, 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 nagle słyszę tylko takie jakieś wielkie bum, iskry w lusterkach i nagły spadek powietrza. Odpadł mniejszy wał napędowy, bo w tych trakach są duże, nie? Są dwa wały napędowe, ten od skrzyni biegów do, do osiek i między ośkami ten malutki, ten odpadł, to jest kawał metalu. E, uszkodził z tyłu samochód, e, rozwalił mu dwie opony i na szczęście nic się nikomu nie stało. Także to jest nieprzyjemne uczucie, gdy coś odpada od zestawu. I pytanie numer cztery dzisiaj, takie bardziej na luzie, czy tak oficjalnie przycisk YouTube ci spadł z tyłu? Tak, spadł mi, bo w traku bardzo trzęsie, <laughs> użyłem za krótkich śrubek, które cały czas się wyłamywały ze ściany. Eee, mam, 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 na, em, mam w planie to naprawić już od miesiąca. Sądzę, że jak wrócę z wakacji, e, doprowadzę to do ładu.
E, taki to był typ dzisiaj czterech pytań. Zadawajcie więcej pod aktualizacją, odpowiem na trzy kolejne za tydzień. A za tydzień powinienem być już na powrocie i tych aktualizacji zostało może jeszcze trzy albo cztery przed końcem sezonu, że tak powiem. Także taki to był typ aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy, prawie że na żywo z Saskatchewan w Kanadzie. Mówię Wam pa!